Jesteś zającem.
Jestem zając.
Wielkanocnym.
Hej słodziaki, a dzisiaj Kinder Niespodzianki z najnowszej serii. Ale najpierw muszę się do nich dobrze przygotować. Okej, przygotowana już jestem. W takim razie przejdźmy do naszych Kinder Niespodzianek. Byłam przed chwilą w sklepie i znalazłam Kinder Niespodzianki z serii natoons. Natoons było już przed wakacjami, zanim przyszły do nas Kinder Joye, ale wyglądały troszeczkę inaczej. Czyżby to była kontynuacja tej serii? A filmik, w którym otwierałam wcześniejsze Kinder Niespodzianki z serii natoons, macie tutaj, także zapraszam. Dorwałam tuzin takich jajeczek dla siebie oraz tuzin dla Kitka. Także po tym filmiku zobaczymy, jakie figurki na nas czekają, czy są takie same jak były przed wakacjami, czy może są kontynuacją tej serii. A następnie po tym odcinku Kitek, którego kanał macie w opisie, otworzy również 12 Kinder Niespodzianek z tej serii i zobaczymy, kto będzie miał lepsze figurki.
Chyba zwierzaki.
A kto o tym zadecyduje? Wy w komentarzach. Piszcie koniecznie, komu lepiej poszło, mi czy naszemu Kitkowi.
I tak wygram.
Ale moment, jeśli jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. I przypominam również o łapkach w górę, ponieważ na 5000 łapek w górę nagrywamy kolejny odcinek z Kinder Niespodziankami. Jestem strasznie ciekawa, co w środku znajdziemy, także nie przedłużamy i zaczynamy. I nasze Kinder Niespodzianki prezentują się tak, jest ich dokładnie tuzin. A drugi tuzin będzie u Kitka, także pamiętajcie, a my zaczynamy. Ups, jedno spadło. No nic, może zaczniemy od tego mega wgniecionego, bo Łukasz go przypadkowo zgniótł. Tak czasem bywa. Okej, jestem strasznie ciekawa, czy to są te powtórki, czy to jest kompletnie nowa seria natoons. Oj, ojeju, nawet faktura tu się odbiła. No ładny Kitek.
No bo ja wtedy nagrywałem wstęp.
No dobrze, zaszalałeś. I znowu nie pamiętam, co oznaczały pomarańczowe, a co oznaczały żółte.
Nie kładź czekolady na tym.
Nie kładę. O, trzymaj.
Daj mi to. Dawaj czekoladkę. Ja będę jadł.
Proszę. Nie pamiętam w sumie, czy to było pomarańczowe, to było z serii, czy nie z serii. Zaraz w sumie sami zobaczymy. I co my tutaj mamy? <gasps> Ojeju!
To nie jest rekin. Zawsze były rekiny.
No faktycznie, masz rację.
To jest orka.
Tak, to jest orka! Czyli to będą kompletnie nowe zabawki, ale super. Ej, chwila.
Ciekawe, czy z tamtej serii trafiliśmy wszystkie. Pewnie nie.
Pewnie nie, ale tym razem może nam się uda, ponieważ ty też będziesz otwierał.
24 Kinder niespodzianki.
Nie mogę tego złożyć. O, jest, okej. I nasza orka jest mniej ruchliwa niż nasz rekin. Chyba że ja coś źle zrobiłam. Zobaczymy. Wygląda tak. Proszę bardzo. I zobaczmy, jaka karteczka z nią przyszła. Bam, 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 bam. Tu nic. No i w sumie tyle. Czyli to dobrze zrobiłam. No nieważne, idziemy dalej. I nasza druga niespodzianka. Ale się cieszę, czyli to jest kompletnie nowa seria. Tak, i znowu pomarańczowy, czyli będzie z serii. Chociaż tyle. Czekoladę na później odkładamy. Kitek, mam nadzieję, że mi całej nie zje.
Co to jest?
<gasps> Czy to jest aligator albo krokodyl?
Krokodyl!
Czym to się różniło?
Nie wiem.
Aligator jest chyba krokodylem. Ej, te figurki są fajniejsze. Ale nie, coś źle zrobiłam, chwila. A tak? I to na miejsce, okej. A to? A!
Otwiera buzię.
Ale super!
A da radę zjeść orkę?
Tak, da radę. Ej, ale one są piękne! Dobra, lecimy dalej! Dam, dam, dam. Zobaczmy, co tutaj takiego nas czeka. W naszym trzecim jajeczku, znowu pomarańczowy. O, dobrze nam idzie. Ja chcę zebrać całą tą serię, łącznie z kitkiem.
To jest tuptak?
Jaki tuptak?
Nie wiem, pan tuptak.
Jaki pan tuptak?
Tupak. A dzięcioł!
Jakiś dzięcioł.
Nie jakiś, tylko pan dzięcioł.
Dzięcioł z natoons.
<laughs> Dzięcioł za nas.
Ech, ale gdzie?
To jeszcze raz.
No to teraz pana dzięcioła trzeba ładnie złożyć. Aha, dobra, jeszcze mu szyi nie dałam do środka, to moment. Ej, no nie, jak to się robi?
Daj to.
Nie, ja to złożę. A, bo on będzie głową ruszał.
Przecież to jest dzięcioł.
No tak! Czekaj, ale jak to się da z tym ogonem? Gdzie jest ten ogon? A, to nie, ten ogon chyba nie powinien być tu. Coś chyba źle zrobiłam.
Nie no, raczej dobrze, no.
No to... A nie, czekaj, rusza! Tylko strasznie, wiesz co, wszystkie te zabawki są strasznie sztywne.
Sztywne.
Bardzo ciężko chodzą.
No bo to trzeba po prostu wyrobić je.
Ale tamte wszystkie rekiny były dobre, tak wiesz, na luzie. Dobra, lecimy, panie dzięciole, dalej i jeszcze nie mam żadnej powtórki. Wii! I tu kolejna lekko zgnieciona przez kitka.
Czemu przeze mnie?
Ale się wykazałeś, no i zgniotłeś!
A pamiętam, jak ty jedną zrzuciłaś wczoraj.
A to może ta? O, znowu mają odbitą fakturkę. Proszę, bądź pomarańczowy, jest pomarańczowy, ale nie bądź powtórką, please.
A jaki ma być, a nie pomarańczowy?
Ojeju. <gasps> Szop!
Szop On będzie prał, a ja mam pranie.
Sam sobie zrobisz pranie.
Ja widziałem takiego na internecie szopa, co prał.
No co ty nie powiesz? Panie Szopie, jak pana... O, to on też będzie czymś ruszał. Ogonem chyba. Chyba tak. Tylko jak to zrobić? Chyba to trzeba tu, nie? Tak, nie? O, w ten sposób i co? <gasps> Wow, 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 ale to jest super! Ej, w ogóle one są jakby takie troszkę innej jakości. Czuję, że ten plastik jest grubszy, dlatego tak sztywniej chodzi. Ale wydaje mi się, że są troszkę porządniejsze niż tamta wcześniejsza seria natoons. Ulala! Napiszcie mi koniecznie, czy macie jakiegoś oj z tej serii.
Szopa. Jakiegoś szopa z tej serii?
Piąte jajeczko otwieramy. Czyli tutaj też może być żyrafa i antylopa chyba. Ej, delfin czy to jest ta orka? Mam nadzieję, że jednak delfin.
To raczej są te, takie poglądowe. Znowu orka?
No, o nie. Orki to takie pandy. Tylko że w wodzie. Taka piosenka była. Tadam! Mamy już, proszę państwa, pierwsze bliźniaki. Miejmy nadzieję, że ostatnie. To jest połowiczne jajko, czyli szóste, które ustawi nas w równej połowie. Dopiero po jego otwarciu. Oj, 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 oj. Dobrze, nie jest ciepło, przynajmniej ta czekolada się aż tak nie roztapia.
No, ja będę musiał całą ją zjeść.
Napiszcie teraz, co?
Co? Kto to powiedział?
Napiszcie teraz koniecznie, czy wolicie Kinder Niespodzianki, czy Kinder Joye. Bo ja raczej niespodzianki.
Ja różnie.
Coś nowego!
Małpka? Nie.
Nie. To jest bobr? Bubr? Bubr. To jest chyba bubr.
Pan Bubr.
No pan bubr.
Pan Bubr.
Jak z Narni. Zobacz, jaki on jest twardy. A, bo ja mu w głowę w drugą stronę. Okej, nieważne, nie było rozmowy. A wy oglądaliście Narnię? Piszcie.
Ty mi dałaś już czekoladki?
Nie.
Daj mi czekoladki.
Poczekaj, bo składam pana bobra.
A ja muszę zjeść.
Ale zostaw coś dla mnie. Gdzie to się mu wkłada?
Szybko.
Jest! Mamy to! Okej, udało się. Pan bubr wygląda tak i co? I rusza czymś? Nie? Tak? O.
Tak.
A, Okej, tylko strasznie ciężko to chodzi.
To mamy połowę.
Siódme jajeczko. I... Patrz, wszystkie będą pomarańczowe.
I mamy to! Czekoladę, dawaj.
Co?
<laughs>
A nasza... <gasps> Czy to jest orzeł? O, ja cię kręcę. Ale super.
Tak.
Najpierw ogon. Nie, najpierw nie ogon. <laughs> No proszę cię, pani Orla. A, bo może... A, okej. To chyba tak powinno być. I on będzie machał tymi skrzydłami. No, Kinder Niespodzianka weszła na nowy level w produkcji figurek. Ale super. Przecież to już jest totalnie kolekcjonerska figurka, a nie jakaś tam tania zabawka.
Ładnie wygląda.
No, wow, jeszcze bardziej może. Ale super! Lecimy dalej. Dum, dum, dum. I kolejne jajeczko, już ósme. Ojejciu, ale zmiękło. Ojeju, aż za bardzo chyba.
Bo już jest bardzo gorąco tutaj.
A, no tak, lampy grzeją.
Musimy przyspieszyć.
Zapomniałam. <gasps> Lisek? Tak, to jest lis.
Dawaj, dawaj szybko, bo się jajka topią. Coś rusza, czy nie?
On nie, ale jest śliczny. Patrzcie, jaki kolekcjonerski w ogóle ten lisek. Śliczny jest. Idziemy dalej. Coraz mniej jajeczek i póki co tylko dwie orki.
Dwie orki. Majorki.
Zobaczmy, czy tutaj nam się poszczęści. Dam dara da, o nie, o nie. A tak, tak, nie mieliśmy jeszcze.
Co to jest?
Nie wiem, królik?
Kangur!
A nie, kangur.
Kangur!
Faktycznie myślałam, że królik, który merda ogonem. Cute.
Taki duży królik.
Aha, bo to są jakieś nogi? Czekaj, przecież tu ma nogi. Ej, czegoś nie łapię. To są nogi? To chyba, że to są łapki. To są łapki, okej, dobra.
Może jednak to jest królik?
To jest królik!
Nie, to jest kangur.
No nie, no jak to kangur?
No nie wiem, tak wygląda z twarzy, jakby był kangurem.
To jest królik, miałam rację.
Daj, musimy to sprawdzić.
A jak ty chcesz to sprawdzić?
Nie ma nigdzie na ulotce napisane, co to jest?
No nie ma. To jest przecież królik.
To...
Piszcie, jak uważacie.
No w sumie racja, od tej strony tak, ale wygląda jak kangur, taki napakowany był.
To jest... Wielkanocny! Whee! Uwaga, bo zostały nam tylko 3 jajeczka. 3 jajeczka, a nie wiadomo ile figurek w całej serii. Szkoda, że to nie jest wypisane, wiesz, taka ulotka informująca powinna być.
No, to jest niefajne. Może na internecie można sprawdzić.
Tak, to jest Basia! Wiewiórka Basia.
Czemu Basia?
No bo wiewiórki się woła Basia.
A nie Sandy? Sandy to jest.
No dobrze, ale jakby miała, wiesz, ten hełm podwodny. Gdzie ja ci, Sandy, mam to wstawić? Zapraszam to sobie. To są twoje ręce, nogi, czy co to jest w ogóle? A, to są ręce! I ona będzie nimi ruszać, bo na jakąś gałąź trzyma, czy coś takiego. Proszę bardzo, nasza prawdziwa, najprawdziwsza Sandy, która, o, tutaj rusza, dobra, okej, tutaj rusza łapkami. Tiu, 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 tiu. Proszę państwa, zostały nam 2 ostatnie jajeczka i mamy tylko jedną powtórkę. Zobaczmy, czy tutaj też nam się poszczęści. Kitek, trzymaj kciuki i wy też, widzowie, trzymajcie kciuki i zostawcie dużo kciuków w górę, żeby tutaj nie było powtórek.
To będzie orka.
Nie.
Orki z Majorki, szop, pracznie, panda, kola, wilk.
Wilk! On też będzie czymś ruszał. Może łapkami? Łapką, bo on ma taką jedną odstającą, na pewno będzie ruszał łapką. O, proszę bardzo. I on... A nie, głową rusza. O nie, myślałam, że łapką, bo tak mu wystawała. No nic, ale przyznaję, że jest naprawdę ładny. I nasz lis będzie miał teraz nowego towarzysza. Ciu, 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 ciu.
Cio, cio, ostatnie jajeczko nam zostało, czyli 12. Póki co idzie nam super, Kitek. No ja nie wiem, czy ty mnie ograsz, bo póki co mam tylko jedną powtórkę.
Ale teraz trafiasz drugą.
Kurczę.
Wiewiórka!
Basia! Dobra, to jedna jest Basia, druga to jest Sandy. Robimy podsumowanie! I tak prezentują się wszystkie nasze skarby. No Kitek, ciężko ci będzie to przebić, bo zdobyłam tylko dwie powtórki. Naszej wiewiórki i naszej orki. A wszystkie naprawdę ślicznie się prezentują. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Napiszcie mi koniecznie, która z figurek podoba wam się najbardziej. Bo mi chyba ten orzeł jest rewelacyjny. Shop Pracz i ten aligator.
Dzięcioł. A dzięcioł?
No to cięcią będzie twoją ulubioną figurką.
Dobra.
Pamiętajcie o subskrypcji!
Dzwoneczkiem.
O wszystkim dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę. Nie zapomnijcie, że kolejna część jest u Kitka na kanale, także koniecznie sobie zerknijcie w opis. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!